Siemanko, moi drodzy, a może się powiększy trochę. Chociaż anime dobre i tapeta spoko, to jednak fajnie by było wiedzieć, co dzisiaj robimy. Moi kochani, dzisiaj dwa kalendarze adwentowe, tak jak przez ostatnie 15 dni. I tak dzisiaj już 15 dzień. Kto by pomyślał? Mamy tutaj parę idącą sobie na spacer. Ogólnie ta scenka to się odbywa na dworcu kolejowym, więc tutaj może idą sobie na przykład pojechać na wycieczkę, chociaż nie mają żadnych plecaków ani toreb. Co wy to robicie, ludzie? A, może jeszcze jakieś, dać chwilę. Niech no jakieś światło ogarnę, takie lepsiejsze trochę. Trochę lepsiejsze światło, mianowicie takie, że nic nie widać. Okej, teraz już trochę widać bardziej. Tak. Gdzie wy jedziecie, jak wy nie macie żadnych bagaży, ziomale, co? Dobra, nie widzę tutaj. Czekajcie chwilę, niech sobie zerknę. W teorii tutaj jest takie coś, że powinno się to móc wcisnąć i żeby ich móc otworzyć. Ale powiem wam, takie to jest zamotane tutaj. Zobaczymy, czy się uda. Jeszcze lewą ręką. Fajnie by było nie podrzeć tutaj. Czekajcie. Jednak na wszelki wypadek wjadę trochę nieostrym narzędziem, żeby to podważyć. Ale to zrobili. Nie do zdobycia. No przy 15 dniu takie cyrki. Okej, okej, dobra. Słuchajcie, co my tu mamy? Szmineczka jakaś widzę. Może to, żeby to była szmineczka, żeby to miało jakiś fajny kolor. Bo ja ostatnio coś zapominam o szminkach. A z drugiej strony bym sobie chętnie poużywała. Dobra, zaraz zobaczymy. Niech ja to odłożę. Bo to jest wielkie. Wróćmy do normalnego ustawienia. Sprawdźmy, co to jest. Beauty Express Glitter Lip Balm. Balm. I słuchajcie, on faktycznie jest glitter. Spójrzcie na to. Spójrzcie, co tu się dzieje we środku. Pachnie czystą chemią. Ale wygląda pięknie. Jak na ustach, jak na ręce. No jest przezroczysty absolutnie. Trochę taki ma różowawy kolor. Czy ten brokat jest? Tego nie wiem, ale powiem wam, że w samym tym wygląda cudownie.
No i znowu dzisiaj różowy świąteczny make-up, moi kochani, w takim razie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tymczasem zabierzmy się za kalendarz adwentowy z DIY, czyli to, co będziemy robić po południu. Dzisiaj dzień 15. Duży taki. Dość. Duży dość. Niech no ja sobie tylko sfilmuję to tutaj na tego. Znaczy, uda mi się otworzyć. A powiem wam, pancernie zapakowane, ale fajnie, bo można porozrywać troszeczkę. Wiecie, kiedy wszyscy idą na lotnisko, worki pakują, to... O! Moi drodzy, znowu w promce za złotóweczkę. Taki łańcuch. Ojej. Jak to przerobić na Twisted Winter Wonderland? Trzeba będzie się zastanowić. Ale chyba tutaj będzie może uda mi się jakieś twarze chłopaków zrobić. Tu już są wycięte wcześniej materiały, ale może się uda coś wykombinować z tego. No ciekawe, ciekawe. Zobaczymy. Moi kochani, 10:30 widzimy się tutaj. Szybka partyjka w HSR-a, bo żeby tutaj też posunąć historię do przodu. Potem make-up, różowe święta, a po różowych świętach spróbujemy coś zrobić z tego, żeby było Twisted Winter Wonderland jednak w klimacie. A tymczasem dziękuję Wam za obecność dzisiaj rano.